Zdawalność egzaminów teoretycznych na prawo jazdy we włocławskim WORD-zie zrównała się ze zdawalnością praktyki. Mimo że wynosi ono około 30%, to wciąż bardzo niski wynik. W dużej mierze jest to spowodowane tym, że kursanci wciąż uczą się, korzystając ze starych zestawów pytań, a nie znają zasad ruchu drogowego. Naprzeciw tym słabym wynikom ma zamiar wyjść Polska Wytwórnia Papierów Wartościowych i prawdopodobnie na przełomie maja i czerwca ujawni 15% pytań z bazy, zaś Instytut Transportu Samochodowego aż 50%. Dyrektor włocławskiego WORD-u nie do końca jest przekonany o słuszności tych działań.
Jeżeli mamy wykształcić, a właściwie wypuścić na drogi dobrze wyedukowanych kierowców, to powinniśmy uczyć ich na konkretnym przepisie i pokazywać, jak ten przepis potem zastosować w życiu.
Zdaniem dyrektora WORD-u potrzebne jest podejmowanie innych działań.
Trwają prace nad tym, żeby jednak była jedna baza pytań dla wszystkich dostępna, jednakowa, żeby te kryteria były jednakowe. I myślę, że o to powinniśmy my jako dyrektorzy WORD-ów zabiegać i o to się staramy.
We Włocławku korzystamy z bazy PWPW, więc niewiele pytań zostanie ujawnionych. Czy takie działania podniosą zdawalność, a może znów spowodują, że kursanci zaczną uczyć się na pamięć odpowiedzi na pytania z bazy, przy której tworzeniu założeniem była przecież niejawność. Natalia Chylińska, Telewizja Kujawy.